Kliknij tę wiadomość lub wpisz e party join Medi 90 Fabi dołączyć.
Mamy.
B3, SV, XDDDD.
Pięknie. Jesteśmy.
E Jakub Ryba FH hostuje publiczną drużynę.
Pięknie, jesteśmy na duelsach. Okej.
Kliknij tę wiadomość lub wpisz e party join Jakub Ryba Fabi dołączyć.
Jak widać na tym skilla nie ma, więc
E Dawid 2 FH hostuje publiczną, Edrasi Gaming FH hostuje publiczną drużynę.
ostrzegam przed tym, żeby się nie chichtać ze mnie.
Kliknij tę wiadomość lub wpisz e party join Drasi Gaming Fabi dołączyć.
Bo skilla to tam w ogóle nie ma ze mnie.
Ecebulka 21 37 77 FH hostuje publiczną drużynę. Kliknij tę wiadomość lub wpisz e party join Cebulka 21 37 77 Fabi dołączyć. B2, Domi 1, Pojeb. 2 milion zakupił anarchiczne klucze X1.
Ale gościu. Ty widzę, że zbytnio.
Zakup klucze również na https://w.anarchia.gg. EAUROXF hostuje publiczną drużynę. Kliknij tę wiadomość lub wpisz e party join Aureo Fabi dołączyć. Emedi 90 FH hostuje publiczną drużynę. Kliknij tę wiadomość lub wpisz e party join Medi 90 Fabi dołączyć. E Jakub Ryba FH hostuje publiczną drużynę. Kliknij tę wiadomość lub wpisz e party join Jakub Ryba Fabi dołączyć. B2, Wojta Soinerek, LL. Z 2, czyli znak podkreślenia i S znak podkreślenia cool, zgłaszam cię albo mnie zostawisz. B1, Natre 05, nie uciwkaj debilu. Czy wiedziałeś, że możesz stworzyć swoją drużynę pod komendą party oraz walczyć w większym gronie graczy? Edawid 2 FH hostuje publiczną drużynę. Kliknij tę wiadomość lub wpisz e party join Dawid Q2 Fabi dołączyć.
Że gościu też zbytnio.
Edrasi Gaming FH hostuje publiczną drużynę.
Co gra?
Kliknij tę wiadomość lub wpisz e party join Drasi Gaming Fabi dołączyć.
Wygra?
Ecebulka 21 37 77 FH hostuje publiczną drużynę z 1, z N1K0S, LOI.
Ten normal spoko jest.
B2, Duszek Trytytka 54, GG.
Matka mi się zmienia.
LCDXV3 zakupił rangę GIP.
Maski, to będzie tutaj O Jezu, o Jezu.
Zakup rangę również na https://w.anarchia.gg.
A zacina, ale strefa.
EAUROXF hostuje publiczną drużynę.
Tu spamić trzeba.
Kliknij tę wiadomość lub wpisz e party join Aureo Fabi dołączyć.
Dobra, weź go krytyc, proszę pana.
Emedi 90 FH hostuje publiczną drużynę.
Nie.
Kliknij tę wiadomość lub wpisz e party join Medi 90 Fabi dołączyć. B2, Gip Harupcio 522, kup internet śmieciu, bo przez tarczę bijesz.
Mamy na hita. O Jezu.
S1, podniebny huk, zjecie idź z tym folpeom. E Jakub Ryba FH hostuje publiczną drużynę. Kliknij tę wiadomość lub wpisz e party join Jakub Ryba Fabi dołączyć. Oczekiwanie na przeciwnika w kolejce normal.
Oj.
1v1 przeciwko Kalisz 69.
Tak się kończy.
Możesz budować z tym zestawem. Skibidi 0 Leczek, 1000, VS Kalisz 69, 971.
O, potki, ja lubię poty. Tylko, że coś.
Twój mecz zaczyna się za 4 sekund. Twój mecz zaczyna się za 3 sekund.
Dawaj ktoś po to. Czemu mnie nie topie?
Twój mecz zaczyna się za 2 sekund.
O, topie mnie.
Twój mecz zaczyna się za 1 sekund. Start.
Tyk, do góry, strange.
Z 1, Shelling Tunic 72, zabij się. Firanka 21 33 zakupił anarchiczne klucze X2.
Stora reggae. Ci, mam taką siłkę.
Zakup klucze również na https://w.anarchia.gg.
Strefę.
S1, podniebny huk, zjebie idź z tym folpeon.
Ale strefę teraz przez chwilę.
Z2, czyli znak podkreślenia S znak podkreślenia cool, śmieć śmieciu masz banenu BLL.
Ale rega, reg, reg. Cyk, cyk. O, widzę, że on też spami.
B2, cebulka 21 37 77, emotikon pokazanie języka.
O!
B2, duszek kebab 21 32 66 75, S.
Oj, gościu, gościu. Ale ma zadymę.
Z1, Jasiek znak podkreślenia Z znak podkreślenia PL, L.
Okej, ja sobie też.
Z1, Jasiek znak podkreślenia Z znak podkreślenia PL, S.
No, co za dekiel.
B2, duszek orędzatka, SE.
O Jezu, to strefa poszła.
S1, podniebny huk, dominacja CU ogarnij się.
Trzeba przerwać to.
B2, duszek Shii 13, Fabiant 11 77 cheater. Z3, Sip HHH Aldit, Bro. B3, Slotka Maja 15, E.
Do niego trzeba się uwalić.
S1, Delol 808, Elo.
Nie no, czemu taki
S-Draper 25 zakupił anarchiczne klucze X1.
cyk, regis.
Zakup klucze również na https://anarchia.gg. Aby móc walczyć z innymi graczami, musisz najpierw utworzyć swój własny kit pod komendą custom kit. B3, uśmiech Creepera, GG. Z2, pompuje Natalkę, L. B2, Shimi 301, chłopco ma 0 skilla w Nemosach Devil.
Dobra. Cyk. Ładnie.
S2, Pan Karolek, totem Zalos.
Teczka.
B2, Giskis, 66.
Niego trzeba się uwalić.
B2, Xmanunt, GGS. B2, Juventus 14, 66. B2, Giskis, 67. Z2, S1 EK4 0 Kasko, GG.
To jest w miarę dobrze.
B3, Sipapok 4 Lips 4 67. B2, Giskis, 68. B1, Duszek Blackman.pl, GG 67. Z2, S1 EK4 0 Kasko, emotikon pokazanie języka.
O!
Z1, Kidelf 79 22, GG. B2, Juventus 14, 69. S1, Gibun, GG. Wygrałeś walkę. Zmiany ELO, Skibidi 0 Leczek 1000, plus 9, Kalisz 69 971, minus 9.
Orega. To strężyk.
7 czas trwania, A01, 18.
Czy strężem nie trafiłem?
7M.
Jaki podze mnie.
Kliknij na nick, aby zobaczyć ekwipunek. A zwycięzca, FSKBD 0 Leczek 7, E11 duże czarne serce 7.
A nie wiem, on tyle bije. Trzeba mu tak zaspamić.
C przegrany, F Kalisz 69 7, E0 duże czarne serce 7.
Ja też muszę szybko cyk, miksturę, cyk. Mam taką strefę, to trzeba czasnąć.
7M. B3, giga znak podkreślenia tank, XDDDDDD.
Mam taką strefę zrobiłem.
B2, znak podkreślenia X znak podkreślenia skowronek, GG. S Lotka Maja 15 F hostuje publiczną drużynę.
Więc tam właśnie nie padł.
Kliknij tę wiadomość lub wpisz e-party join Slotka Maja 15 Fabi dołączyć.
O, speeda sobie czasnął.
B2, Juventus 14, GG.
No, dobra. Że tu webów nie ma.
S1, Delol 808, dołaczajcie do mojego party.
To wykorzystał.
B2, Brb Patapim Wojna, 6 Kasyno CHO no. E Pan Truskawka 47 F hostuje publiczną drużynę.
Szybko, dwójka, dobra.
Kliknij tę wiadomość lub wpisz e-party join Pan Truskawka 47 Fabi dołączyć.
Dobra.
Dytson 204 zakupił epickie klucze X1.
Bierzemy tylko speeda.
Zakup klucze również na https://anarchia.gg.
Ale tu się z nim ufocić da.
Baba Hazan 13 zakupił epickie klucze X5.
Ale strefę czasno.
Zakup klucze również na https://anarchia.gg.
Trzeba ten do boku, do ściany.
Epatrasek F hostuje publiczną drużynę.
Spamię teraz, bo na spamienie widzę, że na niego działa.
Kliknij tę wiadomość lub wpisz e-party join x Patrasek Fabi dołączyć.
Znaczy, ogólnie, ale
Z 1, NWM 21 37 PL, brat trapuje XXDDDDD.
daj mi szybko Strange'a. 9.
Inteka Alo 0 F hostuje publiczną drużynę. Kliknij tę wiadomość lub wpisz e-party join Anteka Alo 0 Fabi dołączyć.
Dobra, mamy. Mamy to.
Oczekiwanie na przeciwnika w kolejce normal.
Szybko, szybko.
1v1 przeciwko Mixer Max. Możesz budować z tym zestawem.
Dobra, jest dobrze, jest dobrze.
Skibidi 0 Leczek, 1009, VS Mixer Max, 1052.
Że mamy wszyscy po jednym mięsku. On chyba Strange'a nie ma.
B2, znak podkreślenia YT znak podkreślenia KWSA znak podkreślenia PL, GG.
O Jezu, a!
Twój mecz zaczyna się za 4 sekund.
Ja się wyczasłem.
B2, Juventus 14, GGT.
Ach, takie wyrównane było.
Twój mecz zaczyna się za 3 sekund.
Wiem, wiem bota.
Czy wiedziałeś, że aby wyzwać konkret twój mecz zaczyna się za 2 sekund?
O, on też nie się. To nie.
B3, Duszek Aites z Klucha, GG.
Co to jest? O!
Twój mecz zaczyna się za 1 sekund.
Kusza moja. O nie, łuk, ja wolę łuk.
Start. B2, Ziombeseniczku, GG. S1, Delol 808, dołaczajcie do mojego party A.
O Jezu, tu strefa idzie.
Lelonses zakupił rzadkie klucze X1.
Nie ma tutaj.
Zakup klucze również na https://anarchia.gg.
Ale gra, ale gra. Ja nie miałem tego trybu, nie wiem, mi się nie podoba.
B3, Patrykowski 2013, GG. B3, Dominiasty 27, L. B2, Giskis, GHS Fyccuj Heguchyj KG7 Twygerstke F G Pstry H P B3, Patyk 123 Rywe, GG.
A. O, ej. A.
S1, Duszek Akacja 2, o co ty robisz chlopie?
O.
S1, Delol 808, dołaczajcie do mojego party. B2, Giskis, GHS Fyccuj Heguchy KG7 Dwygersch F G P H F I P T F T S O G S G I 8 G B I C C F I I D F T D F S D 8 9 S D C H W 9 7 R 6 D 6 F 6 7 Krów 6 W 8 3 K F I 7 H R B 5 T 6 J 5 Twer. Olek 2014 zakupił duży pakiet kluczy. Zakup pakiet również na https://w.anarchia.gg. B2, Wipskt 1, GG. B3, Plemnit, GG. B2, Giskis, GHS Fyccuj Heguchy KG7 Dwygersch F G P H F I P S 1, Delol 808, dołaczajcie B2, Wojta Soinerek, L.
No Jezu. Ale bot ze mnie. Krystala spróbuję, bo ja na krystala słaby jestem, ale...
B3, Szat 0 3K, SZ.
O!
B1, O Aleko, emotikon pokazanie języka.
Dwójka, trójka, dobra.
S1, Delol 808, dołaczajcie do mojego party.
Bot.
Przegrałeś walkę. Zmiany ELO, Mixer Max 1052, plus 9, Skibidi 0 Leczek 1009, minus 9.
Totem.
7 czas trwania, A00, 49.
Totem. Samemu sobie walę, cyk.
7 M.
Cyk, totemu, totem.
Kliknij na nick, aby zobaczyć ekwipunek.
Totemi. Cyk, totem.
S1, Delol 808, dołaczajcie do mojego partii.
Aha, i mnie wyczasnął. Ale zrobiłem trzy, chyba trzy totemy mu zrobiłem, nie wiem.
A zwycięzca, F Mixer ma 7, E18 duże czarne serce 7. C przegrany, FSKBD 0 Leczek 7, E0 duże czarne serce 7.
Ten typo też skilla wiem, że nie ma.
7M. EPP 333 Dziob F hostuje publicz, Edropet Bykabelek F hostuje publiczną drużynę.
Fajny krystal.
Kliknij tę wiadomość lub wpisz e-party join droppet bykabelek Fabi dołączyć.
Dobra.
Efili Fazardzista F hostuje publiczną drużynę. Kliknij tę wiadomość lub wpisz e-party join Fili Fazardzista Fabi dołączyć.
Oj, gościu.
Oczekiwanie na przeciwnika w kolejce pod B3, SV, ale odpal XDDDDDDDDD. Czy wiedziałeś, że możesz stworzyć swoją drużynę pod komendą party oraz walczyć w większym gronie graczy?
Zajebiście.
B3, Nikodem PL 123, GG.
Ja się na miecze z nim biję.
Erien 22 F hostuje publiczną drużynę.
O Jezu, bo on w dół stanął.
Kliknij tę wiadomość lub wpisz e-party join Rien 22 Fabi dołączyć. B2, Itsob znak podkreślenia, opuściłeś kolejkę.
Muszę mocno na krystale poćwiczyć.
E znak podkreślenia szczupak znak podkreślenia F hostuje publiczną drużynę.
Co to jest za mapa, człowieku? Jakieś klocki na środku i...
Kliknij tę wiadomość lub wpisz e-party join szczupak Fabi dołączyć.
No dobra, no dawaj do mnie, dawaj, dawaj. No, tylko spróbuj.
Oczekiwanie na przeciwnika w kolejce pod EPP 333 Dziob F hostuje publiczną drużynę.
Zajebiście, sam się za chwilę wyczaśnie.
Kliknij tę wiadomość lub wpisz e-party join PP 333 Dziob Fabi dołączyć.
Refil. Cyk.
Efili Fazardzista F hostuje publiczną drużynę.
Okej.
Kliknij tę wiadomość lub wpisz e-party join Fili Fazardzista Fabi dołączyć.
Ale lanie ma.
Z2, Botedi G, Artsuje 4 5 6 7 A 7 5 6 A 6 7 5 4 7 G 6 A 7 6 R D 7 9 8 P WIDR 9 0 I A A 9 0 8 V 7 U A S F 8 9 R T 7 8 X 7 Y 8 T 0 T 8 U R 8 7 P E 7 I 7 U R T 79 R 9 8 P 7 T 8 9 U R 8 U 0 Y U 8 7 T S 9 6 W 5 R 7 I P W Z T 7 0 Q A 8 P 9 0 B 4 R V 8 O B W 4 5 R 6 V U T 8 W 6 Q W Y 7 R T 6 W 6 8 T 7 R 6 6 W A R 7 5 W 3 7 4 R T 7 6 W 3 T T 7 6 W R 7 Q 6 1 V 1 przeciwko Dravius MC.
Ko? Dajcie rozdupcyć. O Jezu. Ale mnie złapał.
Skibidi 0 Leczek, 972, VS Dravius MC, 990. Twój mecz zaczyna się za 4 sekund. Twój mecz zaczyna się za 3 sekund. Twój mecz zaczyna się za 2 sekund.
Najgorzej. Najgorzej.
Twój mecz zaczyna się za 1 sekund.
Najgorzej po prostu.
Start. Z 2, tyr 0 K3F kto chce się pobić na myśl MSG wysle dela. Z 2, Drapi, masz banę za oranie. Z 2, Belmondo 345, Anarchia 2v2 ktoś.
Czemu totem?
Z 2, S1 EK4 0 K O, GG. Z 1, Duszek Zuberer, L O R.
Wyczasno. O mocno dawno powinienem patrzeć.
Z 2, tyr 0 K3F kto chce się pobić na myśl MSG wysle dela.
Powinien patrzeć. Dobra.